Chciałbym z tego miejsca bliskiemu mojemu sercu życzyć wszystkim moim widzom wesołych, radosnych, spokojnych świąt oraz udanego, łaskawszego nowego roku 2025. 22 grudnia 2024. Niedziela, wiadomo. Pierwszy dzień zimy. Pogoda wieczna, deszczowa. Jakby jeszcze jesień była. No i w sumie jest. Nie było mnie w zeszłą niedzielę, jakoś tak wyszło. Przygotowania do świąt, wiadomo. No i trochę wina za dużo. Jestem dziś. Nie było mnie i takie rzeczy oto się dzieją. Ogrodzenie, kawałek ogrodzenia od terenu kotłowni został zlikwidowany razem z drzewami orzechowymi, które były za ogrodzeniem. Ktoś najwyraźniej będzie się budował. Tak. Piękny poranek. A ja wariat tutaj i znowu nagrywam. I chcę podzielić się swoimi przemyśleniami dalej. No jak tutaj zaczną się budować, no to intymność tego mojego miejsca zostanie bardzo mocno zachwiana. To jest chyba raczej na pewno ostatnie nagranie moje w tym roku. Nie wiem, czy będę nagrywał w przyszłym roku. Zastanowię się. No na pewno jak będę chciał coś powiedzieć, no to nie będę musiał tutaj przyjeżdżać, tylko po prostu nagram w innym miejscu, żeby się podzielić swoimi myślami. Tak na początek może opowiem, jaki miałem ostatnio fajny sen. A mianowicie śniło mi się, Kasia mi się śniła. Śniło mi się, że podeszła pod moje okno od pokoju. Nic nie mówiła, uśmiechała się. No i była z jakąś dziewczyną, pewnie koleżanką, nie wiem. I w pewnym momencie przytuliliśmy się z Kasią. A ja dziękowałem tej jej rzekomej koleżance, że Kasię sprowadziła.
No i taki to sen. Oczywiście opowiedziałem Kasi o tym śnie. Kasia nie skomentowała. Wiadomo. W ogóle dziwna sytuacja. Jeśli chodzi o Kasię, to czemu się odezwała? Czemu napisała do mnie po tych 14 miesiącach? Ja już znam odpowiedź. Otóż odezwała się w niej dawna Kasia, cząstka dawnej Kasi, która w niej jeszcze jest, i ją zmusiła do tego, żeby się do mnie odezwać. Zatęskniła ta cząstka dawnej Kasi za mną. No ale Kasia bardzo szybko spacyfikowała tą cząstkę dawnej siebie. No bo pisała ochoczo i tak dalej. Nie wiem, może jej się nie spodobało to, co ja jej napisałem. No zawsze starałem się być szczery. W ogóle. No i Kasia już ze mną nie pisze. Czasami coś tam prześlę. No na początku mówiłem jej, żeby pisała do mnie pierwsza, bo ja nie wiem, czy mogę pisać, kiedy mogę pisać, nie chcę przeszkadzać, nie chcę jej zaszkodzić. Jeśli już ona mi napisała, żebym ja pisał do niej, gdy ona jest w pracy. No ja odpowiedziałem, że no nie będę, bo nie chcę jej przeszkadzać w pracy, bo pamiętam, jak to było i nie. Żeby ona pisała pierwsza. A ona mi odpowiedziała, że ona stara się z nikim nie pisać. W takim bądź razie, dlaczego się odezwała po tych 14 miesiącach i dlaczego napisała, nie? Trochę się to kłóci. No ale okej. My i tak z Kasią nie mamy o czym rozmawiać. Na początku chętnie pisała o sobie, o sprawie rozwodowej, o chłopaku. Jakby mnie obchodził jej chłopak. No ale co zrobić? No jak nie ma się o czym pisać z kimś, no to się po prostu nie pisze. Wyrok w sprawie karnej Kasi to 10 miesięcy w zawieszeniu na 2 lata i zadośćuczynienie finansowe dla Kasi. Jak dla mnie za mało. Należy się porządny, moim zdaniem, wpier tej kur podludzkiej, która Kasię skrzywdziła. Temu jej ex, tak zwanemu. Do lasu i tortury, a jak?
Napisała, no właśnie, że stara się z nikim nie pisać, więc dlaczego ja miałbym być jakimś wyjątkiem? Co tu jeszcze można było powiedzieć? No, ostatnio próbowałem nawiązać kontakt z Samuelem. No nie da rady. Beton. Film Samuela Con Dios można obejrzeć na moim kanale. Jest moim zdaniem bardzo śmieszny i taka memorabilia dla mnie bardzo cenna. Moje idealne święta. Jakby wyglądały moje idealne święta? No na pewno na kotłowni tutaj. Na pewno, żeby byli wszyscy, których kiedykolwiek lubiłem, kochałem. Wiadomo, że chciałbym, żeby byli wszyscy rodzice, nie wiem, moi tacy kumple, których bardzo lubiłem w przeszłości. No i oczywiście, żeby była Kasia, wiadomo, że ubieramy bałwana, potem szykujemy kolację do Wigilii. No oczywiście, żeby były pieski, żeby była Sonia. Pomarzyć można. To, co było, już nie wróci. Niestety. I do dziś nie mogę się pogodzić z niektórymi rzeczami. Nie mogę się pogodzić z tym, że no Kasia już nie jest Kasią, którą ja poznałem, pokochałem i do dziś tęsknię za moją Kasią. I ani jej ex, ani jej obecny chłopak nigdy, przenigdy nie będą mieć Kasi, która mnie kochała, którą ja pokochałem, którą ja znałem i właściwie kocham do dziś. Chciałbym być szczęśliwy, chciałbym mieć dziewczynę, ale żeby to uczynić, żeby to osiągnąć, no to ja musiałbym zmienić się o 360 stopni, porzucić wszystko, co wiem, zapomnieć o wszystkim, co wiem. Tak się nie da. Tak się nie da, ponieważ zawsze mi wpajano, żeby być sobą, żeby nikogo nie udawać. Ja to robiłem. Ja właśnie taki byłem. Zawsze sobą, nikogo niczego nie udawałem.
I muszę przyznać szczerze, że daleko mnie to nie zaprowadziło. No cóż, tak jak mówię, nie każdy może być ojcem, nie każdy może być matką, nie każdy może być mężem, nie każdy może być żoną, nie każdy w sumie. <sighs> Kuźwa. Nie no kurde, rusza mnie to, że to ogrodzenie zostało zlikwidowane. I to, tak jak mówię, ktoś będzie się tutaj budował. Chciałbym móc rozmawiać z Kasią bardzo dużo, bardzo często. No ale w tym cały ambaras, żeby dwoje chciało naraz. No po co ona ma ze mną rozmawiać, jak ma swojego chłopaka? Ale mówiłem już to wcześniej i mogę powtórzyć jeszcze raz. Prędzej czy później jedno drugim się znudza. Prędzej czy później dochodzi do zdrady. I mówiłem o tym Kasi, ona nie przyjmuje tego do wiadomości. No ale niestety tak jest, że po prostu dochodzi do zdrad i ona nawet nie będzie wiedziała o tym, że jest zdradzona, zdradzana. A gdy się dowie, gdy w końcu zobaczy, że coś jest nie tak, to poczuje taki ból, jaki ja czułem i w sumie dalej czuję, bo nie idzie od tego uciec. Nawet już alkohol nie pomaga. A narkotyków nie używałem i nie używam. Trzeba wracać. Mam swoje obowiązki, wiadomo, jak każdy. Trzeba po prostu wracać. Także jeszcze raz życzę wesołych, zdrowych, pięknych, urokliwych świąt oraz wszystkiego, co najlepsze życzę Ci, widzu, w nowym 2025 roku. Nara, do siego roku.